Ja nie wiem, ile dzisiaj będę streamował.
Najlepszy czas z najlepszym streamerem świętująca twarz.
Dziękuję bardzo, mordo. Poeta bezdomny, ty to jesteś stały widz, kochany. Dobra, na Jace'a to pasywnie. Normalnie jakby to był AP midlaner, to wiecie co jest 5, nie? O kurde, stracę expa chyba. Nie, nie straciłem, dobra. Spokojnie. Siema mi Gawa, siema, siema. Spokojnie, cierpliwości. Pierwszy level tak będzie wyglądać na Jace'a. Tak jak na dzisiejszym odcinku na Akshana. Na początku walisz konia, ale potem jest ora. Spinguj warda, żeby 5 golda dostać widzu. Dobra, nie jest źle. Mam full HP, on da teraz QE. Za chwilę da. Co jest? Czemu on skill nie używa?
First blood. An ally has been slain.
Ty jakby dostał kurczaka, to by legitnie nie żył.
Enemy double kill. An enemy has been slain.
Dobra, ale nice. Nunu spadł. Gdzie Nunu padł? Na bocie, tak? Okej.
An enemy has been slain.
Jakie matchupy Trynda na midzie jest dobry? W dużo matchupów. Naprawdę. Ma takie giga chujowe, na przykład Cassiopeia Nasus. Coś takiego jest giga słabe, ale ogólnie to ma dobre matchupy. On ma TPK, dobra, to mnie nie zabija. Chyba tu Nuners, nie jest? Nie. <clears throat> Lux tu jest, no co za dziewoja. Dawaj, dawaj, to wygrywamy. Proszę.
An enemy has been slain.
Nice! Ale oro.
An enemy has been slain.
Belial. 5 złotych. To mój pierwszy donate w życiu, więc nie przena głupoty, kacy.
Ale tilted, ziomek. O ja pierdolę. <laughs> O. Holy shit. O, dziękuję ci jeszcze za piątaka, byku. Dziękuję za donajcika. Koksem jesteś. Jak to jest twój pierwszy donate, to cieszę się, że poszedł do mnie, nie? Dziękuję, dziękuję. Dobra, same asysty, ale chuj. <laughs> Dobrze idzie. Dobra, buty. Mieczyk se weź. No i teraz ten Jace jest jebany. Giga chat. Siema Frytek, coś słabo na uju stanowi, żeby wcześniej streama odpalić. <laughs> Powiem ci, że chujnia, ale jest. Jest streamek, udało się. W sumie patrz, słuchaj, jak ja brzmię, ja pierdolę. Ja nawet nie wiedziałem, że ja mam taki głos teraz.
Down.
Ja jestem coraz bardziej chory chyba. Z sekundy na sekundę. Ja na tym streamie będzie deduwa. Co mi odepchnął chuj. Pa, i niech kręci na mida. Nie, nie kręci. Dobra. Idę z Ewelinką. Skilam się. <laughs> Ja bym L4 wziął. Nie no, mam nadzieję, że i tak się w miarę <laughs> okej ogląda mojego streama. Widzowie, jest git? Kurde, ja tam nie idę jednak. Chuj, idę. <coughs> Siema, Bartek. Ku. Znowu nie będzie kamerki przez chorobę. No niestety nie. No wiesz, jak jest, nie? Tragedia. Oni tam walą na topie. No jak go nie zabiją, to kończę streama.
An enemy has been slain.
Dobra. Ładnie, stream będzie dalej trwał. Dobra, no. Siadło. Early. Trafił mnie. Asik, dzięki za followa, byku. Siema 50. Za którym razem zdałeś prawo jazdy? Za pierwszym i teorię i praktykę. Podobno spleśniały chleb pomaga na chorobę. Ta, już idę wpierdalać, byczku. Dobra, na spokojnie. Albo się wpierdolę.
To mi pinguje, że ktoś mi idzie wyjebać. Stawię warda, żebym wiedział, gdzie schodzi. A Jace leci bota. Ja to puszuję.
Killing spree.
Proszę się nie wyjebać.
Ally has been slain. Shut down.
Ja pierdzielę. No co mnie pingujesz, kurwa? GG gap, no.
You have slain an enemy.
Okej, git. Cofka. Dobra, jest dobrze. Ghost? A, po co Ghost? Tamci sobie i tak poszli. Czemu Ezio zabił? Aha, bo lowem jest, okej. Siema Kamil, siema, siema. Jest zajebiście jak zawsze, to mnie to cieszy, byczku. Miałem się uczyć, ale stream ważniejszy. Co się miałeś uczyć, mordo? Siema Pepe Panolo, siema, siema. Siema Misztalson. No Talux nie troluje. O kurde, ja nie troluję.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Spierdalam. Tylko nie wiem gdzie.
An ally has been slain.
Ale spierdalam. Kozak.
Executed.
Execute. <clears throat> Fajnie, że streamujesz akurat jak w szpitalu leżę. Małpka, co się dzieje, że ty w szpitalu leżysz, byku? <clears throat> Co tak późno stream? A jakoś się tak odpaliłem, byczku. Siema, Lekro. Niby mu umiem, ale w mojej sytuacji z matematyką chyba lepiej być pewny. Aha, kumam.
To tak jak u mnie z polskim, ja nie lubiłem polskiego nigdy. Odwaliłem manianę? No co ty, zabiłem i jeszcze... <coughs> Jeszcze był ten... Jak to się nazywa? Execute. To zajebiście wyszło. O, dzięki za donata.
Poeta bezdomny.
An enemy has been slain.
6 zł 66 groszy.
Dzięki, byczku.
Za Grandmastera na tym streamku. Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
<laughs> Kurde, jakbym wbił Grandmastera, to by było koks, ale...
Enemy has been slain.
Mordo, Grandmaster to teraz jest 400 LP, to się tak pozmieniało, giga. Że teraz jest masakra. Dobra, biorę plate'a na Jolo. Nawet nie Jolo.
An ally has been slain.
Nie spłonie, kur.
Enemy double kill.
Nie siema, Mikwej, cześć, cześć. Jak tam zdrowie? No, <laughs> niby git, ale jak słychać to nie bardzo i to jest trochę dziwne, bo jak normalnie 5 minut temu normalnie mogłem gadać, to teraz <coughs> jest jakaś chujnia.
Double kill.
<coughs> Dobra, koks.
An ally has been slain.
Ale oni pod tanka idą, to chyba Kraken będzie budowany. Kraken. Nie wiem, czy Infinity nie, albo nie, Navori. Navori jest lepszy. Wezmę se Navori. Main Trynda. Powiem ci, że Trynda to mi free LPczki daje i dlatego nim gram. A jak coś daje free LP, to warto grać. No to są free kille, ja to lecę. Przynajmniej jeden.
Killing spree.
Ten se i tak przeskoczy. Ej, sfailował.
Killing spree. Double kill.
Nice. Fucker XD, dzięki za subika, mordo. Dziękuję ci.
Dobra, nice. Polecam propolis od pszczółek, dobry na gardziołkę i przeziębienie, pszczelarz poleca. Kurde, jakbym miał, to by było spoko. <laughs> Dzięki za followka.
Rampage.
Fidget spinner z tego trendy, no. Fidget spinner po toro. Dobra, ja czuję, że widzowie, zawsze pierwsza gierka to jest luz, nie?
Team has destroyed a turret. Team has destroyed a turret.
A jak pierwszą gierkę wygrywam, to znaczy, że dzisiaj, nie wiem, 200 LP co najmniej do przodu. No ty chyba dałeś E do przodu, nie? O kurde, mam pizdę. Nie mam ulta. <laughs> Dobra, przybejtował. <laughs> Przybejtował mnie. Siema, Wuker, dziękuję jeszcze raz za subika. Powiesz jakiś łamacz językowy? Wyrewolwerowany rewolwerowiec wyrewolwerował wyrewolwerowanego rewolwerowca. Dobra, ja idę bota teraz. Kiedy grać pod AD, a kiedy APKT? Zawsze graj AP.
Your turret has been destroyed.
Chyba że grasz na Kassadina albo Galio, to wtedy można botka złożyć pierwszego. Jak się czujesz? No niby git, ale głosu nie mam. Właśnie mi ktoś zajebał, jakiś widz. Widzu, weź mi oddaj głos. <laughs> Ja go potrzebuję do streamowania. <clears throat> Siema, Dominik. Ja przyznaję siłę, ale nie oddam. O ty, taki jesteś właśnie. Siema, Axelo. No. Uciekaj mi stąd. Nie wiem, gdzie jest Nunu. A ja bez Ghosta to nie jestem taki champion. Taki potężny.
An enemy has been slain.
Jakby się mogło wydawać.
Unstoppable.
O kurwa. Giga chat. <laughs> Ale ja intuję na tym tryndzie. Ej, sorry, to jest moja pierwsza giera, nie? Dzisiaj.
An enemy has been slain.
<laughs> Ej, helikopter na tryndzie się pojawia, jak chyba podczas E dostaniesz CCK, to wtedy jest chyba helikopter.
Dominating. Your team has destroyed a turret.
Shut down.
Dobra, push. Czemu rozwijam R? O ja pierdzielę. W sumie nie wiem. Wydaje mi się, że będzie w tej grze jest dużo walk, dlatego ulepszam R-kę.
Your team has destroyed a turret.
Okej, fleszyk. Fleszyk od zioma Nunersa. Ja pierdzielę, jak ja mam farta, ty. O lol, dobra, elo.
Ally has been slain.
No. O kurde.
Killing spree. You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Dobra, koks. O, no, koks, koks. Dobrze, dobrze. Hydra jest chujowa już na tryncie, mordo. Od kiedy nerfa dostała, a to nawet z kilka, to już się nie składa hydry na tryndzie. Zaoraj kiedyś Rivenką na midzie. Powiem ci tak, jak będę chciał mieć palce ujebane w gównie, to wtedy sobie piknę Riven.
Shut down.
I siema, Kodrak. Gdzie kamerka? No chory jestem, to nie ma kamerki. Jakiego nerfa dostała? No kurde, chyba z 5 nerfów z rzędu po tych zmianach. Od kiedy Hydra dostała zmiany w presezonie, to dostała same nerfy.
An ally has been slain.
Rozwaliłem ci kota. O fuck. Ja nie mam ulta. Ten idzie Hydrę pierwszą.
An enemy has been slain.
Dylemat level kobieta. Jestem brzydki, bo chory, nie ma kamerki. No ej, ale legitnie. <laughs> Nie no. Sorry widzu kochany, ale wiesz jak jest. Ja się tak bardziej komfortowo czuję. Jak po prostu sobie siedzę i klikam guziki i się nie muszę przejmować swoją aparycją, ale potężne słowo.
A ja ginę prawie. Mam ulta, ale co mam ulta marnować na jakiegoś Joriczka 2-7. Czemu Zeda odpuściłeś? Kurde, on jest useless. On w ogóle damage'a nie zadaje. Dobra, wpierdolka. O, ja pierdzielę.
You have slain an enemy.
O. <laughs> Ale ograny ziomek.
An enemy has been slain.
Main tryndy here. Kurwa, co to było?
Enemy rampage.
Jakieś creep bloczki. Z99 wbił Challengera? No dobra, ale on, wiesz, ma pewnie dużą poduszkę w kształcie Zeda, to ja takiej nie mam.
Your team has destroyed a turret.
Aż tak bardzo nie lubię tego czempiona. Puszuję do końca.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, i spierdalam. O, ulti Jezia jakieś dla beki. Siema, Beduin. Siedzisz w samych gaciach i się wstydzisz? Nie, ja siedzę normalnie ubrany, tak jak normalnie bym się ubrał. Dobra, Lordzik Dominik. Ja chyba wezmę Reda. Ja jestem giga zajebisty. Siema Han Solo. Body Pillow Zeda, wiadomo co z nim robi. No wszyscy to wiemy. Dobra, ja pójdę teraz teamfight.
An enemy has been slain. Shut down. An enemy has been slain. Killing spree.
No i po co pikować Zeda, jak Trynda z jednego autosa robi tyle co Zed z full combo? Czaisz? Trynda better.
Your turret has been destroyed. Ace.
No i Turet, czemu mnie bijesz? <clears throat> Siema Frinu, co teraz na mida OP? Trynda.
Your team has destroyed a turret.
Trynda giga OP.
I am your worst nightmare.
Ja pierdolę. <laughs> Kanon. Dlaczego taki jesteś? Mściwy drań. Granie Tryndą jest jak klikanie prawym i coś jak master? No trochę ta. Ale to trzeba wiedzieć, kiedy możesz klikać, a kiedy nie.
Shut down.
Widzisz, trzeba wiedzieć, kiedy możesz dać E do tyłu, a kiedy do przodu.
Enemy has
To mnie różni od Tryndy z Silvera.
been slain. Killing spree. Double kill.
Useless 3 IQ, dzięki za subika, mordo.
Has been slain.
Dziękuję, dziękuję.
No siema.
O, siema szybki, co tam? U mojego ulubionego mechanika.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Dobra, 40 golda. Can I red? I am stomping so hard. <laughs> I dał smutną buźkę. Ja wiem, wiem. Chciałbyś reda, ale pokczempik Trynda go bierze. <laughs> Trynda z Challengera jedynie czym się różni od Tryndy Silvera to chyba farmą. <laughs> Nie no, żarty żartami, ale... Nie no, różni się, kurde, dużo jest różnicy. Tak szczerze. To nie jest tak, że pikujesz Tryndę i masz 3 dywizje wyżej, wiesz, o co chodzi. Będzie jeszcze boosting widzów? Nie wiem. Raczej teraz na pewno nie, bo teraz chcę bić Challengerka albo co najmniej Grandmasterka na Westie. Potem nie wiem, może jakieś for fun Eune czy coś na mainie.
An enemy has been slain.
Zobaczymy.
An ally has been slain.
Ej, mój team, don't die. Ja potrzebuję Ghosta, żeby się bić.
Unstoppable.
O, Ezio nie żyje, no dobra.
An enemy has been slain.
Dobra, kończymy tą giereczkę, co?
Down. Killing spree.
Lepiej ci się śpi ciepełku, czy jak jest chłodniej? Ja lubię, jak jest chłodno i się przykrywam do takiej kołderki fajnej. To jest wtedy super.
Has destroyed a turret.
No i GG.
A summoner has disconnected.
Yeah, LPki do przodu.
A summoner has disconnected.